Witam, z tej strony Michaster, to jest taka mała informacja na temat, iż zaczynamy o dwunastej trzydzieści live'a na serwisie Hitbox. Na pierwszy ogień pójdzie Scrap Mechanic. Tak, długo było nie było Scrapa, więc postanowiłem, że zrobię dzisiaj takiego długiego live'a, na którym będzie przede wszystkim po pierwsze Scrap. Po drugie, myślę, że zagramy jeszcze sobie w Rainbow Six Siege. Mamy teraz darmową betę, więc możemy spróbować, możemy zobaczyć, jak, jak, jak w to się gra. Darmową betę, to jest darmowy weekend, sorry. No i cóż, przeniosłem się na Hitboxa, chcę zobaczyć, jak ten serwis funkcjonuje. Link oczywiście będzie w opisie. No a podczas live'a mm, wylosujemy klucz. Klucz do zamkniętej bety gry Paladins. Możecie zobaczyć materiał na moim kanale na temat tej gry. Akurat, że dostałem dwa klucze, mogę drugi klucz komuś rozdać. Także jeśli będziecie dostępni na czacie, będzie uruchomiona loteria, w której będzie jakieś tam pytanie, yy, jakaś tam odpowiedź. No i będziemy losować. Zobaczymy, kogo nam wylosuje. No i ten, kto zostanie wylosowany, dostanie klucz poprzez swojego e-maila, na którym zarejestrował konto na Hitboxie. Także no, myślę, że to tyle. Także zapraszam. Link oczywiście będzie w opisie. Pamiętajcie, dwunasta trzydzieści. Myślę, że gdzieś tak do dziewiętnastej, dziewiętnastej dwadzieścia, gdzieś w tym przedziale będzie trwał live. Także długo, także długo. No i cóż, to tyle. Komentujcie, oceniajcie, zapraszam na mój kanał oraz zapraszam na dzisiejszego streama. Także cześć i na razie.